Witam bardzo serdecznie, widzowie, na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ze mną jest mój serdeczny kolega, czyli Klamczus.
Siema.
A dzisiaj gramy w grę o nazwie Kontroluj Europę, tylko że to jest taki jakby oddzielny tryb, e, gdzie jest cały świat ogólnie. Chodzi w tym o to, że to jest jakby gra strategiczna, jakby takie coś jak na przykład, no nie wiem, jakby to powiedzieć, mm, takie coś jak taka jedna gra, która się tam jakoś tak nam na- nazywa się ta, tam na Steamie, jest za czterdzieści chyba złote albo coś, no to to jest coś takiego podobnego ogólnie. Yy, i no i możecie sobie walczyć na przykład z pff, in, innymi krajami, czyż nie? I, mo i możecie oczywiście grać w kilka osób, nie? Jakby, jakby możecie zaprosić kolegów i koledzy jakby mo mogą być innymi, jakby no, przywódcami, nie? Także no, y, ogólnie, y, coś, y, ogólnie dzisiaj był update, dlatego z tej okazji nagrywamy. <laughs> Także no, y, już wam mówię, co się zmieniło. Y, pik. No to tak, y, dodano Stany Zjednoczone y, do mapy świata, dodano Meksyk, dodano Chiny, dodano Tajwan, dodano Hongkong, dodano Makao, dodano Koreę Pół- Północną, y, Koreę Północ Południową dodano, dodano Japonię, mi, mnie, nie wiem jak to, dobra, no jakiś tam kraj Myanmar, <laughs> Wietnam, Wietnam, Laos, Filipiny, Tajlandię, Kambodżę, Malezję, yy, Brunei i Singapur, Malediwy, a yy, dodano jeszcze skórkę U S A Modern, dodano sku skórkę Cruisers, dodano skórkę artylerii do niektórych zestawów skórek, dodano pokojowe państwo zakończony wiel-, y, zakoń-, zakończy wielkie walki z nim. Y, teraz menu informacji o państwie pokazuje ś-, y, pokazuje sojuszników państwa. Samoloty powinny teraz móc zadawać obrażenia pancerniki. Y, s-, jeśli sojusznik nie ma lądu, nie będzie już automatycznie dodawany do wojny. Naprawiono flagę Słowenii. Także update jest duży, dlatego tego nagrywamy.
Pomijając, yy, ogólnie, yy, może teraz powiem takie bardziej yy, tipy dla graczy początkujących. Yy, ogólnie z tego, co się dowiedziałem, yy, to też dla ciebie porada. Nie warto jakby, nie warto ulepszać yy, danego miasta od razu na dziesiąty poziom. Tylko warto ule-, yy, na początku warto ulepszać yy, właśnie, że yy, miasta na około dwieście milionów. Że jak, jak już kolejne...
Mhm.
Dobra, powracając, yy, ogólnie to yy, jakby, jakby wam to powiedzieć. Ogólnie jeżeli yy, kolejny, kolejny upgrade jakby miasta od jeden do któregoś yy, będziesz miał tam dwieście ileś milionów, to już nie. Jakby cofacie się do y, pierwszego i jakby robicie to, co jest około dwieście milionów. I ogólnie teraz jest taka sprawa, że tak powiem, trochę, no, ogólnie, y, jeżeli chodzi o to, to kiedyś to było trudniej, bo kiedyś trzeba było klikać tutaj na miasto i tutaj zwiększać, a teraz nie trzeba, teraz klikacie dyplomacja, swoja flaga, y, ten, y, wszystkie miasta i tutaj y, je, są wszystkie miasta, jeżeli chodzi o to. Dobra, no to chyba tyle. Y, teraz oczywiście pokażę, no ogólnie wszystko, jakieś y, funkcji w ogóle. Y, także no. No i może kilka wojen się zrobi, nie?
Mhm.
Dobra, y, ogólnie jeszcze jest technologia. Y, technologia w sumie jest potrzebna, żeby być lepszym. No i twoja armia. Tutaj jest takie coś. Kiedyś trzeba było jednak tutaj, nie? I tutaj stwórz armię. Teraz można twoja armia i tutaj se tworzy, możecie se tworzyć armię. I macie tu wszystkie armie i możecie z danego miejsca na mapie oczywiście kontrolować. Dobra, y, ja ulepszam miasta i w sumie się zobaczymy po timelapsie. Y, może tak wam pokażę na przykładzie jednego miasta, że na przykład jak macie pierwszy poziom, to patrzcie, klikacie dopóki wam się nie pokaże liczba najbliżej zbliżona do liczby dwieście milionów. Jeżeli kolejny tier będzie już na przykład trzysta albo dwieście, nie robicie. Robicie tylko i wyłącznie do około dwieście milionów w tyle.
Yy, I ogólnie, yy, ogólnie, yy, ogólnie, jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o armię, yy, klikacie tak o i robicie czołg i tutaj jest co pieniądze dzienne na utrzymanie. Ogólnie obecnie mój budżet wynosi około pięć, yy, pięć milionów. Dlatego ja muszę zrobić tak, żeby jakby ta liczba, żeby przynajmniej ten milion był na plusie, albo dwa. Dlatego muszę zrobić tak, że na przykład, no na przykład dajmy sześćset czołgów i na przykład wtedy będę miał jakby ten, ten prawie dwa miliony na plusie. Bo oczywiście y, koszty wojskowe muszą być niższe niż koszt, niż, niż dochód. Bo jeżeli y, koszty wojskowe będą wyższe niż dochód, no to niestety, ale, będzie, ale będziecie spadać i co coraz bardziej mój kolega niestety, ale się już przekonał kilka razy <laughs> na tym, nie, że koszta wojskowe to jest jednak, no trzeba na to patrzeć, nie?
No.
Także tworzę obecnie czołgi, sześćset czołgów i ogólnie, jako że no jednak e, nie za bardzo lubię Koreę Północną, to raczej będzie trzeba ją zaatakować. Także
Ej. Gdzie jest Lebanon?
Lebanon? A skąd mam to wiedzieć?
No. Nie wiem. Znajdź.
Las... Ban?
No nie ma tego.
Jakiej, bo ja też się, się pogubi. Ale to gdzieś tam u ciebie jest. Bardziej w twoich stronach może to jest akurat.
Nie ma tu.
Bangladesz? Sri Lanka to jest.
Serio ci tak pisze?
No zobacz sobie tego skina.
Pokaż mi go. Okej. Co to jest?
Ten Crusaders. Crusad... No wiesz, ten...
Jest, no.
No, Lebanon.
Eee, Lebanon.
No i...
Czekaj, prze- szczerze przetłumaczę.
Cyk, Izrael.
Czekaj. Liban. To jest Liban. To jest ino i Liban. Musisz szukać Liban.
No gdzie jest Liban?
O, tu jest, tu jest, tu. Tu, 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 tu.
O, o, dobra, dobra.
Dobra, yy, powrac
Nie znalazłbym tego nigdy.
yy, powracając, yy, bo tutaj mieliśmy trochę mały problem. Ogólnie, jak rozpocząć wojnę? Yy, klikacie na byle jaki kawałek państwa. Klikacie najpierw uzasadnij wojnę. Musicie uzasadnić wojnę. To znaczy, jakby uzasadnić wojnę, to wiadomo, że jakby musicie uzasadniać wojnę. Dlaczego? Dlaczego chcecie wojnę? Jak już macie uzasadnione, wyznaczacie, w, klikacie wyznacz, wyznacz wojnę i automatycznie ogłaszacie wojnę. I teraz, żeby przejąć, robicie po prostu tak. Że po prostu wasza jednostka musi być w punkcie miasta, żeby to w ogóle przejąć. Wiadomo, że mi to trochę będzie... A nie, nawet szybko. To znaczy, że Korea Północna jest słaba. <laughs> Szczerze, y, ogólnie wczoraj y, był przeciek, była informacja, że tylko i wyłącznie y, dodane zostaną y, U S A, y, Meksyk i Chiny. Tyle. Ale nie spodziewałem się, że ogólnie zostanie y, y, zosta-, zostanie jakby tam ch-, bo Ameryka chyba nie jest dokończona, nie? Weź tam spójrz.
Nie wiem.
Weź tam zobacz.
Gdzie ona jest?
Y, z twojej lewej strony. Weź tam spójrz, czy tam dokończona jest, czy nie.
Człowieku, ja się na mapie nie wiem, gdzie to...
Nie, y, Ameryka jeszcze nie jest dokończona. Ogólnie. Amerykę jeszcze będą dokończać. W sumie to jeszcze Afryka nie jest dokończona, także...
Tu jest jakiś dziwny... Ziemia, ziemia zielona.
Ziemia zielona to jest Grenlandia.
Nie.
A no faktycznie, no.
Ja, ja właśnie też miałem mindfuck, nie? Że, że ten, że... że gdzie jest ziemia zielona?
Ej, a o co chodzi, jak teraz się tak przejmuje ten Grecję, nie?
No.
To, że mi się tak obramówki tego państwa, no, gr no, Grecji tak się świeci na ten tęczę, no.
W sensie ty jej jeszcze nie przejąłeś.
No, jeszcze nie przyjąłem mi się tak, no.
To jest w sumie normalne, nie?
Ale tego wcześniej nie było.
To nie wiem, może jakiś błąd. Wiesz, zawsze są jakieś błędy. Yy, ogólnie, yy, to...
Nie wiem.
<clears throat> Ogólnie to tak, yy, że tak powiem, yy, Ameryka i Afryka jeszcze nie są dokończone, ale Azja już jest dokończona. Mnie to bardzo cieszy. Yy, także w sumie no co, no ogólnie powinienem tutaj kupować to, sobie to kupię. Zobaczymy, czy faktycznie <clears throat> są, yy, że tak powiem, naprawione sam samoloty, bo yy, uwierzcie mi, że samoloty przed tą aktualizacją prawdopodobnie nie działały. Jakby respiły się, można było je stworzyć, ale jak dawałeś je nad miastem, w ogóle nie atakowały. W ogóle. Także ja mam nadzieję, że to jest naprawione.
Czemu?
Szczerze nie wiem, ale mam nadzieję, że to jest naprawione teraz.
Jakiś błąd pewnie był.
No, pewnie jakiś błąd, jakieś niedociągnięcia albo coś. Ja sobie tu będę... O. Sobie tu ulepszę teraz miasta, bo przejąłem nowe. Ulepszam tylko do około dwieście milionów. Hmm. Więcej nie ulepszam, bo nie ma sensu obecnie. Dobra. Yy, no i widać. Yy, mam, mam już, yy, mam już osiem milionów pięćset yy, nieruchomości. Dlatego sobie teraz zaatakuję znowu yy, Japonię, żeby oczywiście mieć więcej terenów.
No a tak poza tym, no to og- ogólnie gra, gra, gra jest fajna.
A Cyprus?
Nie wiem, czemu tak mało osób w nią gra. Bo teraz, y, tak powiem, nie chcę tego mówić, ale no, dzieci teraz w Robloxie wiadomo, w co grają. Wiadomo, w- ja, wiadomo, wiadomo w co, nie będę tej gry wyma- y, nazwy tej gry wymawiał, bo n- aż mi przez usta nie przejdzie.
No.
Po prostu gry, której, która teraz jest najbardziej popularna w Robloxie, po prostu nie lubię. Także no. Dobra, y, ogólnie y, ja sobie tu y, będę atakował kolejne państwa, a wy bardzo możli możliwe, że zobaczycie jakiś timelapse, y, nie wiem, mały albo krótki, y, zobaczę ogólnie. I powiem, y, usłyszymy się za chwilę. Dobra, dobra. E, ogólnie atakuję Japonię już. E, w międzyczasie sobie tutaj zbieram kolejną tech- technologię. Technologię. Także no i już mi się pojawiły kolejne wojska, do tego, żeby atakować. Atakiem i w sumie to coś słyszymy, jak już prawie już będzie cała Japonia przejęta.
Już się słyszymy. Ogólnie y, będziemy już kończyć ten odcinek tak naprawdę. I się kolega z wami pięk pięknie y, żegna ogólnie. Po prostu kończ, kończymy ten odcinek, bo w sumie tylko chcieliśmy tylko to pokazać, a po drugie też nam się czas antenowy kończy. Także, że co, no wszystko w miarę pokazałem ogólnie. Y, Jeszcze tutaj mogę pokazać, że tu są skórki ogólnie do odblokowania. Nie musicie kupować, nie musicie wydawać Robuxów, tyk- Robuxów, tylko możecie o y, zdobądź to i to, gra, y, gra, oczywiście grając jako Turcja i w ogóle. Także, także co, y, ogólnie jeżeli chodzi o to, e, odcinek nie jest ani sponsorowany, ani na potrzeby reklamy, nie. Po prostu nagrywamy to, żeby po prostu nagrać, żeby jednak pokazać tym młodym osobom, że jednak fajne gry na Robloxie są. Czyż nie? A nie tylko jedna gra. No. I co, no. Tak to się prezentuje właśnie, tak to się gra w to. No i co? Ja wam dziękuję i co? Do zobaczenia, nie? Arra.